Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bany. Dzisiaj w mistrzowskiej bitwie gracz Shifter dziewięćdziesiąt z klanu Reds, który prowadzi What the Fucka, czyli Waffentragera auf E sto. Generalnie jeśli chodzi o sam czołg, to potrafi być mordercą. Generalnie też przyciąga wszystkich przeciwników wokół, jeśli tylko wyjedzie. pięć pestek po pięćset, czyli jest w stanie zadać, czy sześćset, jest w stanie zadać trzy tysiące damage'u z jednego magazynka. Reload minuta, także po wystrzeleniu wszystkich pestek możemy spokojnie się zrelaksować, gdzieś pójść, zanim przeładuje i wrócić do bitwy. Ja generalnie, widząc wynik, stwierdziłem, że powtórka powinna się pokazać na kanale, szczególnie że od zawsze chciałem pokazać What the Fucka. Jest załadowany pierwszy magazynek, strzał w oko z podpałką, także w zasadzie już siedemset dziewięć damage'u, wyspotowany, także cofa się i yy, użył w zasadzie dwóch pestek. <laughs> Gość mu pisze, bądź dumny przegrańcu, be proud loser. Ma jeszcze trzy pestki w magazynku, już jednego fraga. Jedzie dalej. Charków, no takie mieszane mam uczucie, czy ta mapa jest dobra dla What the Fucka, czy nie. Myślę, że zaraz się dowiemy. Dalej jeden zero. Spokojnie jedzie w stronę następnego celu. Chyba ten T pięćdziesiąt cztery Lightweight zejdzie na jeden magazynek. Chowa się jak może, to samo bym robił na jego miejscu. Chociaż spróbowałbym mu zadać chociaż damage. Zadał. No i drugi frag. Drugi, drugi gracz rozmieniony na drobne. No i teraz zaczyna nam się reload, także mamy minutę na zastanowienie się, co chcemy jeszcze w tej bitwie zrobić, gdzie pojechać i kogo wesprzeć naszym magazynkiem. Ja oczywiście przyspieszam trochę powtórkę, ponieważ to jest okres, w którym nic się nie dzieje. Już dwa cztery dla drużyny przeciwnej, a nasz gracz ma dwa tysiące damage'u, także dobrze spożytkował swój magazynek. On jest w Plutonie, nie wspomniałem o tym, z jak pancerem E sto. Już właśnie przeładowany, pięknie się napatoczył jak pancer E sto. No i w tym momencie był totalnie bezbronny, kolejne dwie pestki weszły, a Shifter dziewięćdziesiąt szuka przestrzału na następny czołg. Jest I S, może się uda, pierwsza pestka nie weszła, druga wchodzi, trzecia wchodzi. No i znów w zasadzie mamy reload, także yy, nic się nie będzie działo. Tu się ciekawa mm, rozmowa nawiązuje o rerollach, czyli ludziach, którzy z-, zresetowali swoje konto i grają na wyższych statach. Generalnie dochodzą do wniosku, że dziewięćdziesiąt procent ludzi z klanu Kitty to są rerolle. No cóż, każdy może mieć swoje zdanie. Pewnie są dobrzy. Kończy się reload, także powtórka razy jeden. I zobaczmy, jest obiekt sto czterdzieści, to nie jest jego dzień. Pierwsza pestka, druga pestka, Lore czterdzieści nie zdążył się wycofać.
I czy uda się jeszcze? No niestety, ostatnia pestka zdingała, ale widać, ile może ten magazynek, kiedy jest przeładowany i wyjedzie w dobrym miejscu w odpowiednim czasie. siedem dziesięć, mimo sześciu tysięcy damage'a Shiftera, e, drużyna wtapia, Shifter ma już pięć fragów i prawdopodobnie jedzie po następne. Mm. Co więcej, no w zasadzie niewiele, niewiele się teraz będzie działo, także ja standardowo powtórka razy dwa, a Shifter spokojnie rozgląda się, szuka, w co by mógł wypruć następny magazynek. Tutaj znów rozmowa, że kolor fioletowy jest od czterech tysięcy W N A. Kończy się reload, także zwalniam. No i E M X trzynaście dziewięćdziesiąt chyba nie będzie, nawet na pewno nie będzie miał nic do, nic do powiedzenia. Szósty frag, czyli specjalista. I prawdopodobnie Shifter będzie szukał przestrzału na I S A cztery, a nie, wjechał F V, który wzorowo dał się złapać na gąskę i zakończył swoją grę. Siódmy frag. Dużo sprzyjających zbiegów okoliczności dla Shiftera w tej bitwie. No ale tak się, myślę, robi epickie bitwy. Jest jeszcze szukanie przestrzału na I S A cztery, ale I S cztery nie chce wyjechać. Można by dobić I S A siedem, który ma sześćdziesiąt dziewięć H P. U, E pięćdziesiąt dało radę wbić. No i problem, nie ma pestek, ósmy frag, E pięćdziesiąt zeszło. I, i, i. <laughs> I taran, dziewiąty frag. W zasadzie myślę, że się tego kierowca nie spodziewał, co się stało. Został sam na trzy czołgi, sam ma dziewięć fragów. Także jeśli reload, to ja przyspieszę. Ma jeszcze tysiąc dwieście czterdzieści sześć H P, czyli ponad połowę. Ja nie wiem, ile mają przeciwnicy, ale to zaraz się dowiemy. I co ciekawe, odbił pięćset sześćdziesiąt damage'u. Zaczyna się kapowanie bazy przez przeciwnika. Jeszcze trzydzieści pięć sekund, także mm, ma, ma na pewno czas, żeby dojechać. Jest już przeładowany. Jeśli go nie zatrzyma nic po drodze. Chociaż z magazynkiem to ciężko by było zatrzymać i chyba nie byłoby odważnego, który by tu w tym miejscu na niego wyjechał. Jest spot, także niestety już przeciwnicy wiedzą, że Shifter się zbliża. No i najwyższa pora zdekapować. dziesięć sekund. dziewięć, czyli to już w zasadzie na styk. Gdyby wjechali w dwójkę, nie byłoby o czym gadać. Ale I S cztery spodziewał się go z innej strony. Także udało się zdekapować. Pojawia się kolejny I S cztery. I, i, i. O, chcę go zaskoczyć. No ale niestety S T A psuje jego plany. U, dobre kombo, zniszczone działo. To się właśnie w What the Fuckach bardzo często zdziała. Kolejny strzał, kolejne zniszczone działo i jest dwunasty frag.
Bez wątpienia, bez wątpienia w bitwie się działo, także zobaczmy, co udało się zdobyć. Oczywiście odznaka mistrzowska, podpalacz, pojedynkowicz, ogień skuteczny i brutal. Jeśli chodzi o osiągnięcia, to to nie podświetla się. To jest medal Kołobanowa, czyli został sam na pięciu ich pokonał. Medal Pula, obrońca, duży kaliber, specjalista i kluczowa współpraca, ponieważ był w plutonie z kolegą, ale chyba tylko on, zaraz się dowiemy, zrobił. Nie, pan z jak Pancera S sto zrobił jednego fraga i skończył na czterech tysiącach damage'u, a my zobaczmy, jak to wyglądało w szczegółach. Na dwadzieścia pięć pestek dwadzieścia cztery trafiło, tylko ta jedna w I S A cztery mniej więcej przy trzecim magazynku chybiła, czy drugim. dwadzieścia dwa z penetracją, w sumie dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt damage'u, tylko siedemset dziewięć z dystansu większego niż trzysta metrów. Uszkodzenia zablokowane przez pancerz osiemset. Uszkodzone pojazdy i zniszczone dwanaście na dwanaście. Bitwa trwała osiem minut dwadzieścia sekund. Kolega jest minus pięćdziesiąt tysięcy, ponieważ yy, yy, miał czekoladę, widziałem, i prawdopodobnie strzelał z Gold Ammo. Jeśli chodzi o podstawowego expa, to tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć, a z premką dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt cztery. Tu musiało być razy trzy, ponieważ jest siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt dwa, czyli innymi słowy mówiąc, świetnie zdjęta gwiazdka. Wszystko w tym odcinku, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, to zarąbiście motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.